Gdy nadszedł czas porodu, Elżbieta urodziła syna. Dopiero wówczas jej krewni i sąsiedzi zostali poinformowani, jak wielkie miłosierdzie okazał jej Pan i cieszyli się wraz z nią. Ósmego dnia zebrali się, by obrzezać chłopca. Chcieli go nazwać po ojcu Zachariasz. Lecz Elżbieta zaprotestowała: — Nie, on będzie miał na imię Jan. Wtedy rzekli: — Przecież w twojej rodzinie nikt nie nosił takiego imienia. I zwrócili się do ojca z zapytaniem, jakie imię ma nosić jego syn. On zaś, gestykulując, zażądał tabliczki, na której napisał Jan. Zebrani bardzo się zdziwili. Dopiero wtedy język Zachariasza rozwiązał się, a on sam zaczął głośno wielbić Boga. Widząc to, jego sąsiedzi zostali ogarnięci Bożą bojaźnią. Wieść o tych sprawach rozeszła się szybko po całej górzystej części Judei, a wszyscy, którzy ją słyszeli, byli poruszeni i zadawali sobie pytanie: kim będzie ten chłopiec? Widać było bowiem, iż Pan otoczył go swoją szczególną opieką.
Spotykamy się dzisiaj z historią, która jest tak pełna cudów jak kieszeń magika. Mówimy o narodzeniu Jana Chrzciciela z Ewangelii według Łukasza. Ale nie martwcie się, nie będę was trzymał w napięciu jak turecka telenowela, zatem przejdźmy od razu do sedna. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to radość krewnych i sąsiadów Elżbiety. Tyle entuzjazmu, jakby właśnie wygrali w totolotka. Ale tu nie chodzi o wygraną, lecz o wspólne celebrowanie Bożych dzieł. Klucz do poznania Boga ot leży w naszym otwartym sercu, gotowym dostrzec i cieszyć się Jego obecnością w naszym życiu. Bóg działa, ale nie zawsze rozświetli nam wielki neonowy napis ze słowami: to ja, zobacz, właśnie działam. Kiedy przyszło nazwać dziecko, krewni byli gotowi na Zachariasza juniora. Ale Elżbieta i Zachariasz, mając w uszach Boże instrukcje, wybrali Jan. To jak wybrać imię Gienek zamiast król Julian. Ta historia uczy nas, że poznawanie Boga to nie tylko ciastka i herbata. Czasem trzeba iść pod prąd, nawet jeśli społeczeństwo patrzy na nas jak na kogoś, kto wybrał kajak zamiast jachtu.
I wreszcie, gdy Zachariasz zatwierdza imię Jan, nagle odzyskuje mowę. Jego wiara i posłuszeństwo zostały nagrodzone. Jakby Bóg powiedział: dobra robota, oto twój bonus. To przypomina nam, że klucz do poznania Boga leży w naszej wierze i gotowości do posłuszeństwa. Czy jesteśmy gotowi słuchać i działać zgodnie z Jego słowem, czy wolelibyśmy wybrać coś mniej skomplikowanego, jak sudoku? Narodzenie Jana Chrzciciela to dla nas przypomnienie, że Bóg działa w tajemniczy i czasem zaskakujący sposób. Klucz do Jego poznania leży gdzieś między naszymi uszami, oczami i sercem. Miejmy otwarte serca i umysły, bądźmy gotowi słuchać Jego głosu i śmiało podążać zgodnie z Jego podpowiedziami. Nawet wtedy, jeśli czasem Jego plan wydaje się równie niezrozumiały, jak instrukcja obsługi nowej pralki. Niech Bóg błogosławi nam wszystkim.